Ci, którym temperatura dała popalić, mogli znaleźć ulgę przed zamkiem w Kórniku. Chętnych, by sprawdzić kręcone na czas lody, nie brakowało, a rzemieślnicy nie marnowali czasu.
W ciągu 24 godzin muszą wytworzyć przynajmniej tonę lodów na dwóch urządzeniach. Robią to w 4 osoby. Wszystko jest filmowane, jest dwóch świadków przez cały ten czas, którzy odnotowują, kiedy mają przerwy.
Ja jestem jako indywidualnie ustanawiam rekord, koledzy ustanawiają grupowo, także oni mają troszeczkę lepiej, bo się mogą wymieniać, a ja niestety 24 godziny przy maszynie.
Produkcja będzie się toczyć bez przerwy, dlatego kręconych tu lodów będzie można skosztować także w nocy. Ustanawianie rekordu potrwa do jutra do około 14. Kręcenie lodów było tylko jedną z wielu atrakcji podczas festynu.
Są spotkania ze specjalistami dotyczące autyzmu. Są spotkania z różnymi aktywnościami, warsztatami, dmuchańce. Wszystko do dyspozycji dzieci.
Podczas festynu odbywa się też zbiórka na chorą na nowotwór mózgu mieszkankę Kórnika Ewę Walkowiak. Wspomóc ją można także za pośrednictwem serwisu siepomaga.pl przez link wyświetlający się właśnie na ekranie. Jakub Szustakowski, Puls Dnia.